Rosja kontynuuje strategię atakowania celów cywilnych w Ukrainie. Jednocześnie, jak się okazuje, sama potrafi oberwać to na swoim własnym terytorium. I mimo że na froncie jest względna cisza, w tym rozumieniu, że ostatnio nie słyszy się o dużych ofensywach czy o spektakularnych atakach ukraińskich wojsk, to sytuacja się rozwija. Propozycja dla Turcji, żeby ta została hubem gazowym dla Europy. Iran przekazujący Rosji broń, sprzedający Rosji broń i Izrael, który się odpala nagle. Ale też zakończenie mobilizacji w Rosji, czy prezydent Tadżykistanu krzyczący na Putina. Naprawdę dzieje się bardzo dużo, więc zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, to nam bardzo pomaga, a wy będziecie widzieli nasze filmy. My dziękujemy serdecznie naszym patronom. I co? Lećmy. Zacznijmy od tej kwestii gazowej, bo w ostatnich dniach prawdopodobnie najważniejszą i taką największą informacją było to, że Putin własnoustnie wygłosił plan tego, że fajnie by było, gdyby w Turcji powstał hub gazowy dla całej Europy. Obecnie, jak wiadomo, Nord Stream dwa jest y, trochę wysadzony i nie wiadomo, kto go wysadził. Nie wiadomo. Nie ma, nie ma żadnych podejrzeń. A gaz do Europy płynie tylko przez Ukrainę, co jest trochę ironiczną sytuacją. No więc jak dostarczyć gaz, którego mamy bardzo duże nadwyżki jako Rosja, Europie, która no, no, ma dużo pieniędzy, których my chcemy? Jest taki sprytny plan. Weźmy Turcję, niech oni wezmą nasz gaz, zmiksują go ze swoim gazem, z gazem z innych państw, w ten sposób powstanie nowy produkt, który w ogóle nie jest rosyjskim gazem, więc bardzo chętnie go kupią, Turcja zrobi pieniądze, my zrobimy pieniądze i to jest w ogóle genialny plan, wszyscy są szczęśliwi, to jest, to jest idealny plan, który trzeba zrealizować, prawda? Nie do końca. I dla jasności, my nie będziemy się tutaj wypowiadać za Europę, bo my nie wiemy, czy Europa by to kupiła, czy nie, jakie państwa, czy by kupiły, czy nie. To jest gdzieś tam w strefie domysłów. Zostawmy to na razie, bo inna sprawa stoi na przeszkodzie tych śmiałych planów. Widzicie, Rosja w tym momencie zmaga się z dosyć podobnym problemem, co Europa w kontekście gazu. To znaczy, że jak wy chcecie mieć gaz, albo chcecie gaz sprzedać, cokolwiek, chcecie, żeby gaz po prostu pojawił się w miejscu A, a teraz znajduje się w miejscu B, no to musicie mieć jakiś sposób, żeby go przesłać. No i to był ten moment, w którym Europa trochę miała problemy, no bo właśnie nie miała tej infrastruktury, tylko Rosja też nie do końca ją posiada, szczególnie żeby wysyłać to do Turcji, bo do Turcji płynie obecnie około szesnastu miliardów metrów sześciennych gazu przez y, Turk Stream bez dwa, po prostu Turk Stream, który leży sobie spokojnie na dnie Morza Czarnego. No i spoko, tylko że przez taką Ukrainę to płynie czterdzieści miliardów metrów sześciennych gazu, a Rosja szacuje się, że tych wolnych środków ma około pięćdziesiąt miliardów, więc te szesnaście to może nie wystarczyć, żeby budować hub gazowy dla całej Europy, szczególnie, że wiecie, Turcy już to sprowadzają, bo chcą tego gazu, więc nie za bardzo jest miejsce, żeby robić te legendarne nadwyżki, którymi będziemy handlować w całej Europie. No więc żeby to zmienić, trzeba wybudować Turk Stream dwa. Mam pewne złe przeczucia co do tego, ale na szczęście to się raczej nie stanie. Bo widzicie, żeby zbudować taki gazociąg, to to nie jest taka prosta sprawa. Nord Stream dwa powstawał naprawdę długo, a też trzeba pamiętać, że Bałtyk jest płytszym morzem, więc teoretycznie łatwiej tam położyć rurociąg. Tymczasem, no, Morze Czarne jest głębszym morzem, jak można było się domyślić, potem, że robię porównanie. I co naturalnie z tego wynika, ciężej tam położyć gazociąg.
Do tego, wiecie co Rosjanie mieli wtedy, a nie mają teraz, pomijając jakikolwiek szacunek na arenie międzynarodowej, podkreślam jakikolwiek, no, mieli możliwość zatrudnienia zachodnich firm, które posiadają technologię i know-how do tego, żeby fizycznie takie rury kłaść, bo widzicie, Rosja nie posiada. Pewnie też problemem byłyby surowce, chociaż Rosja ma dużo rur, które mogłaby zrobić z tych luf po czołgach, tylko że oni też tych czołgów nie zgarniają potem ze sobą, one zostają w polu, więc musi potem biegać i to zgarniać. Ciężka sprawa. A wiecie, Turcja też nie za bardzo może po prostu powiedzieć jakiejś firmie, że to zbudowała, no bo to jest narażanie się na sankcje, nie? Przez te firmy, więc te firmy po prostu nie będą chciały dostać sankcji na twarz. Więc Putin dużo chce, ale chyba mało może i to ciekawe, bo w dzisiejszych czasach to nie jest jedyna kwestia, w której można tak powiedzieć o Putinie. Kolejną kwestią na tej międzynarodowej arenie dotyczącej Ukrainy i Rosji jest kwestia żywności. Tutaj bardzo krótko, bo mówiliśmy o tym jakiś czas temu. W każdym razie wiecie pewnie, że był duży kryzys żywnościowy, no i tam wtedy Rosja z Ukrainą się dogadały, właściwie z resztą świata, że okej, pozwolimy na wysyłanie naszego zboża i produktów rolnych do tych właśnie miejsc na świecie, no żeby tam zatamować ten potężny głód, który się wydarzy. To odbywało się w ramach tej walki o wpływy w Afryce, między właśnie Zachodem a Rosją. Tylko że ten deal, widzicie, jest podpisany na określony czas i niedługo będzie trzeba go podpisać ponownie, nie? Będzie trzeba go przedłużyć i pojawiają się pewne wątpliwości, czy Rosja na pewno będzie chciała go podpisać, bo z jednej strony, no wiadomo, że potrzebuje pieniędzy, też prawdopodobnie właśnie chce walczyć o te wpływy, więc jakaś część tych ludzi mogła być wkurzona na Rosję, że nie chcą tego odblokować. Z drugiej jednak strony pojawia się pytanie, czy nie będą chcieli zagrać kryzysem głodu właśnie po to, żeby wygenerować, wiecie, falę uchodźców i tak dalej, które destabilizowałyby sytuację na świecie i na przykład w Europie. No i jest to jakaś perspektywa, ale tutaj będzie trzeba poczekać na dalsze rozwinięcia, tylko sygnalizujemy, że to może być ważne w którymś momencie. Kolejna kwestia, Iran. Iran w kontekście wojny Rosji z Ukrainą, no teraz już nabiera pełnoprawnego charakteru członka. Reuters donosi, że Iran sprzedał więcej dronów, tych kamikadze, tych dronów wojskowych i ogólnie uzbrojenia Rosji. I to jest o tyle beznadziejna sytuacja, że te drony, mimo tego, że tak jak zresztą mówiliśmy i też często było to podkreślane, nie są to drony najlepszej jakości, które mają tendencję do psucia się i tak dalej, to mimo wszystko jak już te dwadzieścia procent z wystrzelonych dolatuje do celu, bo tam jeszcze wiecie, tam z osiemdziesiąt procent czasami nawet potrafi zdjąć ukraińska obrona przeciwlotnicza, no to właśnie te dwadzieścia procent trafia w cele cywilne, nie? Więc jakby no w ogóle nie daje to nic, jak już tłumaczyliśmy w jednym z ostatnich filmów w kontekście wojny, to w ogóle nie wpływa na sytuację na froncie, no ale to jest po prostu strzelanie po cywilach, które uprawia Rosja w tym momencie, no musimy sobie to powiedzieć wprost. No więc sprzedaż tych dronów no nie jest dobrą informacją, jakkolwiek nie chcielibyśmy na to patrzeć. Irańscy dyplomaci, kiedy słyszą te zarzuty, że wiecie, bo Rosja strzela z tego do cywili, twierdzą, że my tylko sprzedajemy broń, my nie musimy się interesować tym, co ktoś z nią robi, my nie wiemy, co z nią robi Rosja, nas to nie obchodzi w ogóle, więc yy, odczepcie się od nas, my żadnego prawa nie łamiemy. Aha, aha, fajnie, fajnie, fajnie. A z kolei Rosjanie grają w tą grę. I pytanie o to, czy używają irańskich dronów w konflikcie z Ukrainą, odpowiadają, że oni w sumie nie wiedzą, proszę iść do Ministerstwa Obrony. Ministerstwo Obrony po prostu nie odpowiada na pytania Reutersa, więc y, nawet nie wiem, po co oni to robią, w sensie czemu nie mogli powiedzieć, że tak, używamy, jakby do czego innego mieliby używać świeżo kupionych dronów z Iranu w trakcie, kiedy na front wysyłają zabytkowe czołgi. No ale serio, mogliby to po prostu przyznać, nie? Może jakąś N D A-kę z Iranem podpisali, nie wiem. Aczkolwiek zaangażowanie Iranu z perspektywy Ukrainy ma też swoje pozytywne strony. Jak wiecie lub nie, Iran jest takim państwem na świecie, za którym wiele państw nie przepada, w tym bardzo dużo państw w jego regionie. No i jako, no i jako, że Iran przekazuje broń Rosji, no to Izrael, który z Iranem nie lubi się chyba najbardziej na świecie. Znaczy Izrael się z wieloma państwami nie lubi też dla jasności, ale z Iranem to już jest naprawdę hardcore. No i to może być jeden z powodów, dla których Izrael, właściwie nie Izrael, co zaraz wytłumaczymy, stwierdził, że może trzeba uzbroić czy pomóc Ukrainie jakby się bronić. Teraz dlaczego tutaj tak motamy? Bo widzicie, to jest bardzo skomplikowana sytuacja, bo w polskich mediach wszędzie się pojawiło, że minister do spraw diaspory, czy tam ten minister z Izraela napisał na Twitterze, że trzeba pomóc Ukrainie, trzeba ją uzbroić, wiadomo po której stronie powinniśmy stać. I to, to jest prawda, to jest prawda. Sztuczka polega na tym, że to nie była oficjalna wypowiedź jako ministra, tylko to była taka wypowiedź na Twitterze, jak czasami robią też polscy politycy, w stylu, no nie wiem, wybierzcie dowolną głupią wypowiedź polskiego polityka na Twitterze, nie? Tego jest dużo. Znaczy, dla jasności ta nie jest głupia, ta, ta nie jest głupia, to jest spoko wiadomość na Twitterze, ale y, no, moc może okazać się być taka sama. Minister do spraw zagranicznych Izraela jakby zdementował to na takim poziomie, że to jest prywatne zdanie pana ministra, to nie jest stanowisko rządu w tej sprawie. Ale mówimy o tym dlatego, że to dalej jest, wiecie, Izrael i faktycznie też powody, dla których ewentualnie Izrael mógłby chcieć wspomóc Ukrainę, jakieś tam są. No, po pierwsze właśnie Iran i możliwość przetestowania się, wiecie, w zestrzeliwaniu rzeczy od Iranu. To może być ważne w kontekście Iranu, który no tam gdzieś grozi powoli tym, że będzie robił sobie broń atomową. No ale też to, że Rosja traci wpływy w regionie, tak już nie ma jej w Syrii tak bardzo jak była wcześniej, więc Izrael też może czuć się trochę bezpieczniejszy w tej kwestii, więc... Yy, to może być po prostu jakaś zasłona dymna, nie? Że po prostu teraz mówią, że wcale tak nie będzie, wcale tak nie będzie, a tego Iron Dooma przekażą na przykład, bo to właśnie byłoby ważne, tak? Bo gdyby Izraelczycy przekazali obronę przeciwlotniczą Ukrainie, to może by sto dziesięć procent dronów było zestrzeliwanych, co pewnie wyglądałoby tak, że jakiś byłby zawracany i trafiał w Moskwę, nie wiem. Więc to są spekulacje, ale mówimy o tym dlatego, że ten news poszedł trochę bez kontekstu i wydaje nam się, że tak może niekoniecznie został odebrany, jak powinien być. No ale oby, oby okazało się, że to jest zasłona dymna i tak naprawdę Izrael przekaże Iron Dooma, nie? To byłoby super. Teraz szybko o Białorusi w kontekście tej całej wojny, bo tutaj mamy po prostu update, nie będziemy się już powtarzać z ostatniego filmu o Rosji i Ukrainie, co tam z Białorusią jest, o tych łączonych oddziałach i tak dalej. Skupmy się na tym, że Białoruś rozpoczęła, jak to nazywają białoruscy aktywiści, taką cichą mobilizację. Według nich, pod przykrywką szkoleń robiona jest prawdziwa mobilizacja, faktycznie ludzie są brani do wojska, no i tam są szkoleni i są przydzielani do jakichś jednostek. Faktycznie Białoruś w jakiś sposób buduje swoją armię, odtwarza swoją armię, no zwał jak zwał. Z drugiej strony pojawia się pytanie, w co mieliby uzbroić swoje wojsko, skoro już chyba wszystko wysłali Rosji, co tylko mogli wysłać. Więc na koniec dnia to raczej jest szopka. Tylko teraz pytanie, po co jest ta szopka? Pierwszą opcją jest odwracanie uwagi od frontu. Im głośniej jest o granicy białorusko-ukraińskiej, tym więcej uwagi Ukraina musi tam położyć, czyli musi mieć więcej wojsk gotowych, żeby je przesłać w każdym możliwym momencie, musi tych terenów pilnować, musi mieć tam sprzęt i tak dalej, nie? No czyli wiecie, to jakaś tam część żołnierzy, która mogłaby być zajęta biciem Rosjan, musi być zajęta czekaniem i patrzeniem, czy Białorusini nie wchodzą, żeby ich nie pobić. Druga opcja, którą powiemy, bo bardzo ją personalnie lubimy, to znaczy ta opcja z tym, że Łukaszenka robi losowe rzeczy, żeby udawać, że coś robi, żeby Putin się na niego nie wkurzał. Trochę jak ta sytuacja, jak ściągaliście na egzaminie i już wszystko napisaliście, ale to jest podejrzane, że tak szybko skończyliście, więc jeszcze udajecie, że piszecie, nie? Żeby, wiecie, zachowanie pozorów. Teoria numer trzy. Rosja za pomocą tej mobilizacji w Białorusi chce szkolić swoich własnych żołnierzy, bo wiecie, to jest ten problem, nie? Rosjanie...
Wiecie, to jest ten problem. No Rosjanie trochę nie mają sprzętu, trochę nie mają ludzi do szkoleń, trochę nie mają w sumie niczego, jakby, jakby powiedział klasyk, który niedawno był w sprawie dla reportera, więc może chcą wykorzystać infrastrukturę Białorusi, tylko to po pierwsze pytanie brzmi, czy nawet gdyby Białoruś miała tą infrastrukturę, to patrząc na te szkolenia, coś by to Rosjanom dało? A po drugie właśnie, czy Białoruś w ogóle ma te rzeczy, których Rosja teraz nie ma? Ale właśnie, bo zahaczamy o temat mobilizacji, więc mobilizacja w Rosji też jest ciekawym już ostatnim tematem. Mobilizacja została oficjalnie zakończona, co więcej, te powołania, które były, jakby nie udało się ich powołać, w sensie osoby, które uniknęły powołania w jakiś tam sposób, ale listy dostały, mają to wygaszone, więc jakby jest git, czyli dostały taką furtkę prawną, że możecie przestać się chować w lesie, spokojnie, już was nie weźmiemy do wojska. Pytanie brzmi, czy tak będzie, no ale oficjalnie tak zostało powiedziane. Czy są jakieś powody, żeby nie ufać Putinowi? Mobilizacja zakończyła się umiarkowanym sukcesem. Oficjalnie chcieli trzysta tysięcy ludzi, nieoficjalnie milion ludzi, nie zebrali nawet tych trzystu, więc umiarkowany sukces. Przerwanie tej mobilizacji prawdopodobnie wynika z tego, że nie ma szkoleniowców, którzy mogliby szkolić tych ludzi. Nie ma miejsc, w których oni mogliby spać albo być w ogóle, gdzie trenować. Nie ma dla nich sprzętu, nie ma nic. Powtarzamy, znowu nie będzie niczego. Tak by się stało, gdyby właśnie Kononowicz wygrał wybory. A sam fakt tej mobilizacji tylko i wyłącznie wkurzał społeczeństwo coraz bardziej, bo warto pamiętać, nie, że w takiej, wiecie, Moskwie czy w innych dużych miastach to ta mobilizacja była naprawdę bardzo, ale to bardzo symboliczna, tak żeby jak najmniej ludzi stamtąd powołać. Tymczasem w jakichś, wiecie, mniejszych y, miejscowościach, czy w ogóle jakichś wsiach, no to zdarzały się sytuacje, są opisywane sytuacje, w której wszystkich chłopa zabrali ze wsi i teraz y, starsza pani nie może sobie przeżyć zimy czy coś. Albo zabrali kogoś, kto ma tam, nie wiem, raka oka, że nieskuteczne chciałem przekazać. Więc nie dziwi fakt, że nie chcą tego trzymać, to też zresztą było wiadomo, nie, że przed tą mobilizacją to się długo wstrzymywali, bo to jednak jest trochę sygnał dla społeczeństwa, więc tutaj zakończenie i ogłoszenie, że no już wystarczy, jest git, może, może dobrze zadziałać. Zobaczymy, jak z tymi co najmniej siedmiuset tysiącami ludzi, którzy wyjechali w trakcie mobilizacji na, nie wiem, hulajnogach elektrycznych za granicę, żeby, żeby ich nie zabrali. Ciekawe, czy wrócą, bo nie wiem, gdzie naładują baterię, żeby wrócić, w sensie, wiecie. To jest tak prosto. Szczególnie, że w akumulatorach jak jest zimno, to jest mniej prądu. Znaczy nie jest mniej prądu, mają mniejszą pojemność, więc przez te, przez te lasy. No, populacja Kazachstanu się zwiększy w każdym razie. Ale dobra, zmierzając do zakończenia, jak widzicie, wydarzyło się dużo. I warto byłoby zaznaczyć tutaj jedną rzecz. Rosja faktycznie wydaje się grać trochę na dwóch frontach. To znaczy, z jednej strony mówi o tym, że wiecie, te negocjacje pokojowe na ich warunkach są możliwe. Próbuje ogarnąć gaz dla Europy, nie? Czy Turcja, weźcie tutaj, zrobicie gaz dla Europy. Próbuje grać czasami coś miłego, tak próbuje udawać, że jest fajnym państwem, z którym się dobrze robi interesy, a z drugiej strony grozi wszystkim nukiem, strzela do celów cywilnych, dogaduje się z Iranem, czyli do niedawna top trzy złol na świecie, a teraz dalej, bo w sumie Rosja zawsze nim była, nieważne. Gdzieś tam sprawia niepokój, jeśli chodzi o głód na świecie, więc, więc jakby czemu są takie sprzeczne sygnały? I tutaj wydaje się, że ich celem jest po prostu z jednej strony, no wiecie, jakby wywierać presję na politykę, ale z drugiej strony pokazywać, że tak naprawdę oni są ofiarą, że pokazywać tą miękką stronę, to, że oni chcą się dogadać, to, że to jest po prostu konflikt interesów i wiecie, no my się możemy dogadać, możemy to zrobić i my też jesteśmy tak otwarci na dialog. I my nie wiemy, jak ta strategia miałaby zadziałać, to chyba nie jest możliwe do przeprowadzenia, no ale ewidentnie Rosja będzie próbowała tym grać, więc trzeba na to uważać. A żeby wiedzieć, na co jeszcze musicie uważać, to Znaczy alerty R C B są jeszcze jakąś opcją, ale poza tym O R B, O R B yy, będzie wiedzieć, na co uważać, w jakimś sensie być uważnym w stosunku do czego, jakich politycznych wydarzeń z Polski, z zagranicy. Yy, tu jest nasz Instagram, na nim są newsy na bieżąco. Dajcie nam suba, dajcie na lajka, dzięki temu nasze filmy będą wam się wyświetlać. Yy, to jest nasz PATRONITE, nasz PATRONITE też jest super i bardzo dziękujemy patronom. Gdzieś tu jest nasz inny film, ja już się zaczynam gubić w tym zakończeniu, więc tylko powiem, że staramy się starać dla was i powiem cześć.